Witaj serdecznie, Roman Dawidowski z tej strony. Zapraszam Cię do Indii, starożytnych Indii, piąty, szósty wiek przed naszą erą. Znowu zanurzymy się w indyjską duchowość, bo do Indii podróżuje się często właśnie w poszukiwaniu duchowości, w pogłębieniu, rozszerzeniu, czy też zapoczątkowaniu swojej duchowości. Więc trzymamy się jeszcze gdzieś to korzenie indyjskiej duchowości. Ostatnio mówiłem Ci o kulturze wedyjskiej, która jest chyba największą częścią indyjskiej duchowości, o kulturze, która przekazała tyle wiedzy, roz, rozeszła się po całym świecie, zasiliła wszystkie chyba cywilizacje. Do dzisiaj z tej wiedzy się korzysta, ale jak to z ludźmi bywa, wszystko co bierzemy w swoje ręce ma tendencję do tego, żeby się rozsypać, więc zastosowanie niektórych aspektów wiedzy wedyjskiej przechodziło poprzez różne wzloty i upadki. Właśnie mniej więcej taki czas teraz lądujemy w Indiach, szósty, siódmy wiek przed naszą erą, gdzie system warn, system zwany przez współcześnie system kastowy, zaczął się trochę chwiać. System kastowy funkcjonuje w każdym społeczeństwie, czy to starożytne Indie, czy współczesna Polska. Ludzie są podzieleni w zależności na to, czym się zajmują, lub też ile mają pieniędzy, czy też jaki mają wpływ i możemy tego nie dostrzegać na dzień dobry, ale gdy się lepiej przyjrzymy, to widzimy, że każde społeczeństwo jest podzielone na różnego rodzaju grupy. I wszystko jest w porządku, jeśli te grupy harmonijnie ze sobą będą działać, ale jeśli będą się nawzajem wykorzystywać, przepychać, no to są problemy. I takie właśnie czasy nastąpiły również wtedy, taki przełom trochę, gdzie kapłani, bramini, którzy spełniali ofiary, którzy, którzy byli takim pośrednikiem dla wszystkich innych grup społecznych do życia duchowego, a więc jeśli myślisz o duchowości, nie musisz się tros-, troszczyć o to za mocno, idziesz do kapłana, on ci pomoże spełnić ofiarę, przez niego wszystko się wydarzy. On jest, powiedzmy, tą głową, głową duchową społeczności. Ale jeśli ten kapłan zaczyna nadużywać swojej pozycji, wykorzystuje, no to wtedy zaczynają się pojawiać problemy i przerost formy nad treścią, trochę odrealniona rzeczywistość, w której ludzie nie do końca wiedzą, w którą stronę zwrócić się. I to jest piękne w nas wszystkich od wieków najwyraźniej, że ludzie zawsze poszukiwali duchowości. Nazwy, instytucje nie były tak bardzo istotne jak ta potrzeba poczucia, że coś się wewnątrz ciebie dzieje, że czujesz to wszystko. Więc początek samorozwoju, siódmy wiek przed naszą erą w Indiach, początek samorozwoju w ten sposób, że to ty indywidualnie odpowiadasz za to, gdzie jesteś. I bardzo mocno jest to zaznaczone w religii dżinijskiej, czy też w buddyjskiej, o których właśnie teraz Ci powiem. Sam dżinizm Dżiniści sądzą, że on tak jest wieczny, tak jak ta, to kołowe pojęcie czasu. Początek, istnienie, koniec, nieistnienie i ponowne pojawianie się. Dżiniści mówią o tym, że u nich jest dwudziestu czterech tirthankarów, nauczycieli, czy też tirthankara jest to ktoś, kto dosłownie ukazuje drogę przez ocean. Nie chodzi tu o ocean <laughs> wodny, ale chodzi o ocean narodzin i śmierci. Oczywiście dżinizm mówi o tym, że dusza istnieje wiecznie i przechodzi z ciała do ciała, tak zwana samsara, cykl narodzin i śmierci, reinkarnacja, umieranie i pojawianie się. I dżina oczywiście to nie jest dżin z butelki, mag, mag <laughs> ale dżina to jest zwycięzca. I aby stać się zwycięzcą, należy pokonać swoje słabości. W tamtych czasach, tutaj przed chwilą mówiłem Ci o kulturze wedyjskiej, gdzie był kapłan, gdzie z innych warn ludzie przychodzili i przychodzili do kapłana właśnie jako pośrednika. Tutaj mamy właśnie nacisk na to, że to Ty odpowiadasz za swoją drogę, ale na początek może się wydawać, że ta droga wymaga wyrzeczeń, wymaga pokuty, wymaga ascezy. I zarówno w dżinizmie, i w buddyzmie zobaczymy, że one zapoczątkowały właśnie się w taki sposób. Ascetyczny styl życia, wyrzeczenie się codzienności. I do, to jest taki ciekawy czas, gdzie duchowość kształtowała swoją drogę do tego, żebyśmy my dzisiaj nie musieli porzucać swojego domu, wędrować gdzieś nawet, czy też jeździć do Indii, ale żeby będąc na miejscu, będąc u siebie w domu, czuć, że robisz to, co robisz we właściwy sposób i czujesz, że się ten postęp odbywa. Więc ciekawe, żeby zrozumieć historię, historia, która się toczy kołem, zobaczysz, że popełniamy cywilizacyjnie co kilka wieków te same błędy, nie, czasami się na nich uczymy, czasami nie, ale tutaj chodzi przede wszystkim o istotę, o ciebie, o mnie, o każdą, y, każdą osobę indywidualnie. Więc dżinista jest to ktoś, kto pokonuje swoje słabości. Jest to zwycięzca. Zwycięzca, który pokonał swoje słabości. Spośród tych nauczycieli dżinijskich, dżiniści uważają, że jest ich dwudziestu czterech. Pierwszym jest Rishabhadeva Adinath. Yy, naukowcy uważają, że tylko dwudziestu, yy, dwudzie-, spośród dwudziestu czterech, dwóch ostatnich to są postacie historyczne, rzeczywiście istniejące, natomiast ci wcześniejsi to bardziej mistyczni nauczyciele, ponieważ opowieści, y, historie o nich są praktycznie trudne do pojęcia, trudne do zaakceptowania. Ale sami dżiniści uważają, że było ich dwudziestu czterech i przekazują historię, przekazują nauki od samego początku. Dopiero dwudziesty trzeci Parśwa, czy też Mahawira, który żył w czasach Buddy, który usystematyzował te nauki i przekazał je w taki sposób, w jaki one są dzisiaj przekazywane i wykorzystywane, używane. Między innymi pięć głównych zasad dżinizmu. Te zasady, co ciekawe, są tożsame z jamami w jodze spisanymi przez Patanjalego. Gdy zobaczysz w jodze królewskiej, Ashtanga jodze, podstawę, czyli jamy i nijamy, wskazówki dla adepta jogi, dowiesz się właśnie o takich pięciu podstawowych zasadach, które mają pomóc Ci ukształtować swoje, swoją codzienność, swoje życie. Więc nie krzywdź. Ahimsa, jedno ze słynnych indyjskich słów, znane, czasami słyszymy ahimsa, nie do końca wiemy, o co chodzi, a ahimsa w wykonaniu dżinistów jest to naprawdę posunięta do swojej granicy. Asceta dżinijski, którego możesz spotkać w różnych nawet dzisiaj dżinijskich miejscach i za chwilę Ci pokażę takie miejsca nawet, to ma przesłonięto, przesłonięte usta, aby nie połknąć żadnego stworzenia, które lata, zmiata drogę przed sobą, aby nie nadepnąć na żadną istotę. Oczywiście jest wegetarianinem, nie tylko jest wegetarianinem, ale również nie zjada nic, co rośnie głęboko gdzieś w ziemi. Tak ziemniaki, które wyrywamy z ziemi, mogłyby zabić po drodze, gdy je wyjmujesz z ziemi jakąś istotę, więc dżiniści nie jedzą na przykład ziemniaków, nie jedzą marchewek. <laughs> Jedzą rzeczy, które rosną nad ziemią, na ziemi. Zbierają owoce, jedzą warzywa, które rosną na ziemi. I dżinizm jest na tyle popularny, że gdy lecisz samolotem, szczególnie do krajów azjatyckich, to możesz zobaczyć, że jest do wyboru również menu dżinijskie. Wyobraź sobie nawet dzisiaj, więc nie jest to coś, co istniało ileś wieków temu i przepadło. Do dzisiaj dżiniści są spotykani w Indiach, świątynie dżinijskie istnieją, funkcjonują w wielu miejscach. Ja teraz Ci pokażę zdjęcia z jednej takiej najsłynniejszej dżinijskiej, yy, dżinijskiego wzgórza Satrugna koło miejscowości Palitana, znajdującej się w Gudżaracie. Co ciekawe, Palitana w dwa tysiące czternastym roku została miejscowością całkowicie wegetariańską, czyli nie ma tam żadnego biznesu, handlu czy też restauracji związanych z jedzeniem rzeczy niewegetariańskich i to już jest prawomocne w tym miejscu. Koło tej Palitany znajduje się wzgórze Satrugna, na którym dżiniści uważają, że medytowało dwudziestu trzech spośród dwudziestu czterech tirthankarów, że tam były przekazywane nauki dżinijskie, że wielu dżinijskich mędrców osiągnęło tam swoją doskonałość w medytacji. O medytacji zaraz Ci powiem, bo jest bardzo ciekawie prezentowana w kulturze dżinijskiej, czyli tam już, tam już również mamy medytację.
Na wzgórzu Palitana znajduje się ponad tysiąc dwieście pięćdziesiąt świątyń, ponieważ budowanie świątyń, kapliczek jest uważanych przez dżinistów jako proces oczyszczania serca. I w tych kapliczkach, świątyniach znajdziesz często postacie właśnie Parśwy czy też Mahawiry w dwóch różnych pozycjach. I właśnie tutaj mamy ciekawe pozycje medytacyjne. Zwykle medytacja nam się kojarzy z tym, że siadasz, czy to w siedzie skrzyżnym, czy to w pozycji lotosu, wyprostowany kręgosłup, zamknięte oczy, ręce ułożone w mudrze. Natomiast od dżinistów możesz zobaczyć jeszcze inną pozycję, bardzo ciekawą pozycję. Spróbuj tego pewnego dnia, czyli gdy na przykład idziesz, stań. Stań tak po prostu, zatrzymaj swoje ciało, stań, opuść ręce, możesz nawet zamknąć oczy i zobacz, co się dzieje wewnątrz ciebie, gdy staniesz, gdy opuścisz ręce. Zobacz na, w tych rzeźbach, w tych świątyniach dżinijskich właśnie są osoby, postacie po prostu stojące. Jest to jedna również z medytacyjnych pozycji. Dżiniści mówią o tym, aby kontemplować, myśleć, bo medytacja to jest oczywiście dosyć głęboki stan. Zanim dojdziesz do medytacji, to najpierw zacznij rozważać, zacznij myśleć, zadać, zadaj sobie jakieś pytanie, poszukaj odpowiedzi na nie, choćby nawet o ten cykl pojawiania się narodzin i śmierci, o wędrowanie w tym ciele od narodzin poprzez wiek dziecięcy, dojrzałość, aż do starości i co się dzieje później, to bardzo ciekawe tematy i właśnie ta filozofia również dotyka tego tematu. Samsara, czyli ta wędrówka duszy i karma są w dżinizmie bardzo mocnymi tematami, filarami tak naprawdę pracy osobistej, pracy indywidualnej dżynisty. I bardzo ciekawy pogląd na temat karmy, bo o karmie zawsze jak mówimy reinkarnacja, to tą reinkarnację napędza prawo karmy. Karma, czyli akcja, reakcja, yy, oko za oko, ząb za ząb. <laughs> Takie powiedzenie znamy i na tym polega karma, że jeśli coś zrobisz, przyjdą określone rezultaty. Ale w dżinizmie mówi się trochę inaczej na temat karmy. Mówi się o tym, że to Twoja wibracja, czyli y, działania Twojego umysłu, to co się dzieje w Twojej głowie, Twoje mówienie, to co mówisz i Twoje działanie powoduje, że wytwarzasz określoną, określone pole wibracyjne dookoła swojej postaci. I to to pole ściąga określoną karmę. W rzeczywistości, jeśli w Twojej głowie, w Twoich słowach, w Twoich działaniach przejawia się jakaś energia, tak jak mówiła o tym literatura wedyjska, czyli jest jakaś moc, czy to będzie dobro, czy to będzie pasja, pogoń za czymś, czy ignorancja, yy, Lenistwo, niechęć, to w naturalny sposób ściągamy określoną wibrację do siebie, tworzymy określoną wibrację i w tej wibracji wykonujemy określone czynności i tworzymy swoją karmę. W ten sposób mówią właśnie o tym dżiniści, jak się od tego uwolnić, jak stać się dżiną, jak pokonać swoje słabości. Wiedzieć o tym, o czym mówię Ci przed chwilą, czyli ten krok masz już za sobą, mieć tą świadomość, mieć tą odpowiednią wizję, nie tracić tej wizji i przestrzegać określonych zasad. Właśnie tych pięciu zasad, pięciu głównych zasad. Pierwsza z nich ahimsa, o której Ci powiedziałem, nie krzywdzenie. Druga, nie przywiązywanie się do różnych rzeczy, nie robienie nadmiernego wysiłku, żeby coś zdobyć i następnie przywiązywanie się do tej rzeczy, że to jest moje, oddam życie za to lub też zrobię tak wiele różnych rzeczy, żeby to utrzymać. Oczywiście powstrzymywanie się od mówienia nieprawdy i akceptowanie czy też kradzenie nie swoich rzeczy, branie, branie czegoś, co do mnie nie należy i czystość, czyli celibat przed małżeństwem i czystość w relacjach, czystość w związkach. Są to takie pięć zasad, które według nauk dżinijskich pomagają w rozwoju, pomagają w osiągnięciu doskonałości, pomagają w osiągnięciu wyzwolenia. Więc tak pokrótce wygląda y, religia dżinijska. Funkcjonuje przede wszystkim obecnie w Indiach. I w Indiach do dzisiaj możesz spotkać właśnie dżinijskie świątynie, nie tylko dżinijskich ascetów, ale też normalnie funkcjonujących społecznie ludzi, którzy chodzą do pracy, wykonują różne czynności, ale są dżinistami gdzieś głęboko w swoim sercu i płytko również w swoim życiu. Drugą ścieżką, o której chcę Ci dzisiaj powiedzieć, te ścieżki, zarówno dżinizm, jak i buddyzm, o którym Ci teraz powiem, one pojawiły się właśnie w tym momencie, może nie pojawiły się, ale wybiły się, wybiły się, rozwinęło się ich znaczenie w tym momencie, gdy rytualizm kultury wedyjskiej, rytualizm y, Arian trochę, że tak powiem, trochę naciągnął realia. Ludzie zaczęli szukać innej ewentualności, szukali innej drogi, dlatego też zarówno dżinizm, jak i buddyzm odrzucał system kastowy, mówił, że to nie ma żadnego znaczenia, że nie, to nie o to tutaj chodzi, nie chodzi o to, skąd ty pochodzisz, z jakiej warny, z jakiego środowiska, czym się zajmujesz. Każdy indywidualnie, każdy musi zadbać o swój rozwój. Nieważne są te rytuały, nieważni są ci kapłani. Oczywiście się to nie spodobało kapłanom jak najbardziej, nieważne są te ofiary. Ofiarą czy twoją wewnętrzną pracą jest twój proces, jest twoje życie. Wyzwalanie się z tego koła narodzin i śmierci poprzez odpowiednie działanie, poprzez odpowiednią wizję i poprzez posiadanie odpowiedniej wiedzy. W tym samym czasie mniej więcej jak Mahawira kształtował systematyzował dżinizm w tym samym mniej więcej czasie, Siddhartha Gautama. Książę, to bardzo ciekawa postać, książę, który żył pięćset sześćdziesiąty rok przed naszą erą, czterysta osiemdziesiąty do czterysta osiemdziesiątego roku. Książę, który pojawił się w rodzinie królewskiej, ale który zetknął się z cierpieniem, zobaczył, jak wygląda cierpienie i to doświadczenie spowodowało wielką wewnętrzną przemianę w nim. Porzucił stan książęcy, udał się na wyprawę, udał się w poszukiwaniu, przyjął styl życia ascety, tak jak mówiłem Ci już wcześniej, właśnie taka zmiana pomiędzy, pomiędzy pośrednikami w życiu duchowym, poprzez indywidualny proces, poprzez ascezę, dojście właśnie do tego tak zwanej, to co Budda powiedział, drogi środka. Ani za dużo, ani za mało, gdzieś po środku, tak aby czuć, że ten postęp duchowy się rozwija. I właśnie taką wskazówkę przekazał Budda. Siedem lat podróżował jako asceta, odwiedzał różnych nauczycieli, szukał duchowej wiedzy, praktykował i po siedmiu latach nadal czuł, że to jeszcze nie to, że nie znalazł, nie dowiedział się, że nie znalazł osoby, która odpowiedziałaby na jego pytania na temat tego, co doświadczył, tego, co zobaczył. Dlatego postanowił siąść i pogrążyć się w medytacji. Siadł pod jednym z drzewem i siedział tam przez czterdzieści dziewięć dni, bez jedzenia, bez picia, po prostu siedział i medytował. czterdzieści dziewięć dni, po tych czterdziestu dziewięciu dniach osiągnął oświecenie i słowo Budda czy buddyst, buddysta to właśnie jest, znaczy oświecony. Budda osiągnął oświecenie, ale pomimo tego, że osiągnął oświecenie, to nadal nie był pewien, w jaki sposób to przekazać. Czy to, co on zrozumiał, to, co zdobył, to, co się pojawiło w jego doświadczeniu, jest już gotowe, czy też ludzie dookoła są gotowi, żeby to usłyszeć. Dlatego jeszcze kolejne siedem dni spędził na rozważaniu, na medytacji nad tym, w jaki sposób to przekazać. Przed rozpoczęciem swojego procesu medytacji Budda podróżował jeszcze z pięcioma innymi towarzyszami, ale gdy właśnie siadł, aby medytować, ci towarzysze odeszli w poszukiwaniu dalej, kontynuowaniu swojego ascetycznego trybu życia. Dlatego Budda, gdy osiągnął oświecenie, zrozumiał, że chce o tym mówić i wiedział już, jak chce o tym mówić, udał się z Bodh Gai. Tutaj Ci pokażę zdjęcia właśnie z Bodh Gai. Jest to miejsce, w którym Budda właśnie pod drzewem medytował. Słynne miejsce w stanie Bihar. I z tego miejsca, gdy Budda osiągnął oświecenie, udał się dalej w poszukiwaniu tych pięciu towarzyszy swoich wcześniejszych podróży i spotkał ich w Sarnath. Sarnath niedaleko Varanasi, teraz zabieram Cię do Sarnath. Właśnie w Sarnath znajduje się stupa, słynna stupa Damek. Podobno to właśnie w tym miejscu siadł Budda, aby przekazać pierwszy raz swoje nauki dla tych właśnie pięciu swoich towarzyszy. Cztery prawdy, o których powiedział Budda, oscylowały wokół cierpienia, ponieważ to cierpienie, czy też dostrzeżenie cierpienia w tym świecie pchnęło go właśnie do procesu duchowego. I pierwsza prawda mówi o tym, że w tym świecie doświadczysz cierpienia, nie jesteś w stanie go uniknąć. Nawet jeśli bardzo byś chciała, bardzo byś chciał, ono przyjdzie. I taka świadomość, wiedza o tym, że to po prostu tutaj jest, nie musi wcale być czymś strasznym, nie musi cię przestraszać czy też odpychać od tego świata, ale po prostu zrozum, zaakceptuj, że cierpienie po prostu jest częścią tego świata. A skąd to cierpienie się pojawia? I to jest druga prawda Buddy. Cierpienie, źródłem cierpienia, czy też przyczyną cierpienia są pragnienia, że to pragnienia powodują to, że pojawiają się cierpienie. Wyzwoleniem, mówi trzecia prawda, wyzwoleniem od cierpienia jest wyłączenie swoich pragnień, niepragnienie. Ale jak to zrobić? Jak uwolnić się od tego, żeby nie mieć pragnień, żeby wyłączyć, wyciszyć, zgasić swoje pragnienia. I to właśnie dosłownie, co Ci teraz powiedziałem, wyłączyć, wyciszyć, zgasić pragnienia, czyli jak osiągnąć stan nirwany. To właśnie znaczy nirwana. Jak osiągnąć stan nirwany, mówi o tym czwarta prawda, czyli drogą do osiągnięcia nirwany jest osiem stopni, jest ośmiostopniowa ścieżka. Pierwszą, pierwszym stopniem tej ścieżki jest zrozumienie właśnie tych czterech prawd. Jeśli zrozumiesz, że są takie cztery prawdy, czyli że w tym świecie jest cierpienie, że to pragnienia powodują cierpienie, że to wyłączenie pragnień uwolni cię od tego cierpienia, odpowiednio uregulujesz swoje życie, będziesz praktykować w określony sposób i tak jak przy dżinistach powiedziałem Ci na przykład o kontemplacji, o medytacji, o dwóch różnych pozycjach do medytacji, to u buddystów mogę Ci powiedzieć coś, na co zwróciłem uwagę właśnie w Bodh Gai, gdy tam byłem, na buddystów, którzy składali swoje pokłony. Jedna z praktyk buddyjskich to jest składanie tysięcy pokłonów po to, żeby zmiękczyć swoje serce, żeby dotknąć głową do ziemi, żeby zrozumieć, że my nie jesteśmy pępkiem tego świata. Zaakceptuj swoje istnienie. Oczywiście medytacja, kontemplacja również w buddyzmie jest bardzo powszechna. I w przypadku buddystów ciekawe połączenie również, ponieważ w tym samym czasie, teraz troszkę historycznie, w tym samym czasie dynastia Maurjów, zapoczątkowana przez Chandraguptę, yy, Zaczęła jednoczyć różne królestwa, budować największe imperium. To były takie początki imperium, początki imperium indyjskiego. Chandragupta, który zapoczątkował tą, tą dynastię, bardzo ciekawe, że w końcu swojego życia losy się potoczyły w taki sposób, że niestety dynastia zaczęła doświadczać kłopotów, pojawiała się wielka plaga głodu i gdy Chandragupta jako król zobaczył, że ludzie głodują, umierają z głodu, porzucił swój stan królewski i przyjął życie ascety. Przez ostatnie dwanaście lat wyobraź sobie obecnego władcę jakiegokolwiek, który widzi, że są problemy, to yy, postanawia przyjąć życie w ascezie. I Chandragupta ostatnie dwanaście lat swojego życia spędził jako asceta dżinijski. Jego wnuk, jego wnuk Aśoka jest słynnym y, następcą, słynnym y, królem w dynastii Maurjów, również słynną postacią, która napędziła, y, rozwinęła ruch buddyjski. Można powiedzieć, buddyści mieli szczęście, że trafili na Aśokę, Aśoka miał szczęście, że trafił na buddystów. Fajnie się wzajemnie uzupełnili. Historycy mówią z jednej strony, że gdy Aśoka jednoczył królestwo, oczywiście to nie było takie jednoczenie, że ktoś przychodził i się dogadywał. Często, najczęściej to były wojny, rozlewy krwi, pokonywanie sąsiednich władców, przy, przyłączanie do siebie innych królestw i gdy już wszystko było przyłączone, Aśoka nagle powiedział, że ja teraz już mam dość tego cierpienia, dość rozlewu krwi i zaczął nauczać buddyzmu jako król, zaczął nauczać buddyzmu, yy, zaczął propagować buddyzm. Słynne są takie filary, takie kolumny Aśoki, które były ustawiane w różnych miejscach Indii w tym czasie. Yy, Między innymi w Sarnath nawet dzisiaj możesz zobaczyć pozostałości jednej z takich kolumn, na której były ustawione cztery lwy. Co ciekawe, właśnie symbolizm, który właśnie Aśoka, buddyjski symbolizm, który Aśoka użył i wykorzystał do tego, żeby rozprzestrzenić buddyzm po całych Indiach i nie tylko, nawet do Sri Lanki. Ten buddyzm jednocześnie historycy mówią, że był taką narzędziem w rękach Aśoki do tego, żeby pokazać wszystkim ludziom, że tutaj sięga władza króla. W pewnym sensie te klasztory buddyjskie, buddyści, którzy również pilnowali tych zbudowanych kolumn, budowali te kolumny również. Tam, gdzie nie było kolumn, często przekazy buddyjskie, czy też zasady, ponieważ Aśoka jako król, <laughs> jako menadżer wpłynął na to, żeby buddyzm się usystematyzował również, żeby to wszystko miało jakieś ręce i nogi, czyli religia buddyjska się intensywnie rozprzestrzeniała, jednocześnie wpływ Aśoki jako króla był podtrzymywany w danych miejscach. I w pewnym sensie wzajemnie to dobrze funkcjonowało. Niestety z końcem dwunastego wieku mamy napaść muzułman, początkowe najazdy muzułmańskie na Indie i ponieważ te muzułmańskie najazdy na Indie całkowicie rozbiły dynastie indyjskie, całkowicie rozbiły dynastię Maurjów, odebrały im władzę, również przyczyniły się do upadku, do rozsypania tych świątyń, filarów, kolumn Aśoki. I właśnie gdy udasz się dzisiaj do Sarnath, do miejsca, w którym Siddhartha Gautama wyjawił swoje pierwsze nauki, zobaczysz, że tam tylko są kamień na kamieniu, wszystko, co się dało zniszczyć, jest zniszczone. Do dzisiaj w wielu miejscach, jakby na przykład w Varanasi, niedaleko, niedaleko Sarnath, około siedem do dziesięciu kilometrów od Sarnath jest święte hinduskie miejsce Varanasi nad Gangesem i zobaczysz tam na przykład meczet zbudowany w miejscu, gdzie była świątynia. I teraz w dwudziestym wieku, dwudziestym pierwszym wieku jest problem pomiędzy muzułmanami i Hindusami. Czy tutaj jest miejsce Hindusów, czy muzułman, ponieważ tu była świątynia, za czasów muzułman została zniszczona, zbudowano meczet, a więc czy to należy do Hindusów, czy do muzułman. I tego rodzaju problemy pojawiły się później i o nich powiem Ci przy następnej okazji, gdy przejdziemy już trochę do historii tego, co się działo w Indiach. To tyle, jeśli chodzi o dżinistów i o buddystów, o ścieżki duchowe, indywidualne ścieżki duchowe. Spójrz, zamknij oczy, pomyśl, że większość rzeczy, które robisz dzisiaj dla siebie, jako swoją indywidualną praktykę, funkcjonowało już właśnie wtedy doskonale. Tam się to rozwinęło, tam się kształtowało, szlifowało i my dzisiaj dzięki temu również możemy skorzystać z tego rodzaju wiedzy. Więc gdy jedziemy do Indii, czerpiemy z Wed, czerpiemy z literatury wedyjskiej, szukamy inspiracji u dżinistów, możemy doświadczyć medytacji w takiej pozycji, w innej pozycji, możemy posłuchać o zasadach życia, które tak naprawdę są podstawowymi zasadami cywilizowanego życia, czy też zasięgnąć inspiracji od buddystów do tego, aby w prosty sposób szukać pokory w swoim życiu, i w ten sposób osiągać doskonałość. Czy będziesz myśleć o sobie jako o zwycięzcy, zwyciężczyni, <laughs> osobie, która pokonuje swoje słabości, czy też o Buddzie, osobie oświeconej, czy też będziesz myśleć o sobie w kategoriach kultury wedyjskiej jako osobie, która szuka doskonałości, bo przez stopniowy rozwój warn, aśramów, to o czym mówiłem Ci poprzednio, czy też będziesz po prostu sobą, osobą czerpiącą z różnych miejsc inspiracje, wskazówki, doświadczającą, osobą, która gdzieś wewnątrz czuje to wszystko, jak to działa i korzysta z tej wiedzy. To wszystko jest w Twoich rękach. Ja myślę, że właśnie to jest wspaniały przekaz, przekaz dżinistów, przekaz buddystów, aby pamiętać o tym, że to jest w naszych rękach, bez względu na to, jaką ścieżkę, w jaką ścieżkę wierzysz i jaką ścieżką podążasz. Wszystko jest w Twoich rękach przede wszystkim. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w następnej wyprawie do Indii.